Cześć, witam na kanale Swojskie Gotowanie. Dziś będę robił rybę w sosie pomidorowym. W sosie, który w smaku bardzo przypomina ten sos w puszkach. Także, a więc ja będę używał miruny. Jest to naprawdę dobra ryba bez ości. Tu mam czterysta pięćdziesiąt gramów. Kawałki są dosyć takie duże, można sobie je poprzecinać na pół, także ja to właśnie zrobię. I tak, przyprawiam tą rybę solą i pieprzem, ale pieprzem cytrynowym. Nie, nie czarnym, tylko tak jak mówię, cytrynowy. A więc yy, mówię, trzeba kroić, przyprawiać yy, i odkładamy to do jakiegoś tam delikatnego yy, przejścia przyprawami, także yy, ja to robię w tym momencie i widzimy się za ryby przyprawione. Ostawiam teraz je na jakieś tam sobie, powiedzmy, godzinkę yy, w normalnej temperaturze pokojowej, żeby sobie tam troszkę przeszły tymi przyprawami. Yy, także teraz, jeśli chodzi o sos pomidorowy. Na, w tym przepisie, który ja mam od takiej pewnej kucharki starszej daty, tak to powiem, i tam było tak, trzy i pół szklanki wody. Tu mam już odmierzone trzy i pół szklanki wody, małej zwykłej szklanki, czyli tu jest jakieś sześćset pięćdziesiąt mililitrów. Wlewam to sobie od razu do garnka. Do tego ocet. Octu lejemy dziesięć łyżeczek, duży, łyżek dużych. Dobra, dziesięć łyżeczek. Teraz najdroższy składnik, czyli cukier. Cukru sypiemy pięć dużych łyżek. Tą samą łyżką będę sypał. Takich stołowych dużych łyżek. Jeden, dwa, dobra, mamy pięć. Dobra, to jest jedno. W przepisie, który ja miałem od tej pani, był pieprz ziarnisty. I tego pieprzu ziarnistego była jedna mała łyżeczka. Ja to sobie postanowiłem zmienić na pieprz czarny, mielony. Dlatego, żeby nie były tam żadne kuleczki do odławiania podczas jedzenia. Także powiedzmy tyle to będzie. Czyli taka płaska, mała łyżeczka. I też do tego to od razu sobie daję. I teraz co dalej? Dalej jest y, koncentrat pomidorowy. Dość dobrej jakości, to nie jest jakiś tam y, z najniższej półki ani z najwyższej. Po prostu dobrej jakości koncentrat. I tego koncentratu pięć dużych łyżek. Też od razu wszystko, czyli jeden, Trzy. Tu miałem odmierzone pięć, także od razu sobie to wszystko zgarnę. Prawie bez mycia. <laughs> Dobra, i teraz ketchup. Ketchup to samo jak koncentrat, dość dobra jakość. I tego keczupu też pięć łyżeczek. Takich dość dużych. Dobra. I teraz tak, lekko to przemieszamy i stawiamy to wszystko do zagotowania. I to musi się chwilę pogotować. Nie, nie będzie to się przypalało, jeśli ktoś by się o to już martwił. Oczywiście od czasu do czasu to mieszając. I spróbujcie zrobić taki sos. Normalnie prosty, z prostych składników, a smakuje jak te sosy z, w tych puszkach. Także stawiam na gaz i za chwilę dalej. Ryba przeszła już przyprawami. Należy ją, ja przynajmniej to robię na tym etapie i, i, i każdy też powinien. Czyli tak, rybę w mąkę obtaczamy z każdej strony, odkładamy. Czyli to taka ta panierka. Także tak to robimy. Obtrzepujemy nadmiar tej mąki i na bok. I tak robimy z wszystkimi, z wszystkimi tymi rybami. Także ja to będę teraz sobie robił i wracam za chwilę. Ryba opanierowana, chwilę sobie dosłownie pięć minut tak pobędzie i zaczynamy ją smażyć. Smażymy na zwykłym oleju roślinnym do ładnego, rumianego koloru i wracam za chwilę. Patelnia na malutkim ogniu, olej wlany, podgrzany i teraz przekładamy rybę. O, delikatnie do złotego koloru, tak jak mówię, i tak ma być. O. Dobra, jeszcze jedna taka nieduża na boczek. I smażymy. Uważam, że rybę można już przewrócić na drugą stronę. Także ja to robię do takiego koloru. Nie za mocno, pamiętajmy o tym. Także na drugą stronę do takiego samego koloru i smażymy dalej. Ryby usmażone do koloru powiedzmy złotego. Nie mogą być za bardzo przeciągnięte, dlatego że w tym przepisie nie o to chodzi. E, mimo tego i tak będzie ten sos pomidorowy dodany, one będą w tym sosie, także fajnie namiękną, przejdą tym sosem, także tak mają wyglądać. Za chwilę wykładamy na półmisek, po tym jak sos już się fajnie pogotuje trochę, także Wszystko mamy gotowe, sos się gotował, jest jeszcze bardzo gorący, zobaczcie na konsystencję, normalnie to jest sos, a nie woda. I taki, taki miał być. I teraz tak, ja sobie wybrałem takie małe naczynie do, do tych ryb, dlatego że troszkę sobie kilka kawałków tych ryb zostawię, bo mam pewien pomysł na, na tę rybę właśnie i na resztę sosu, który mi zostanie, bo na pewno zostanie. Także sobie tutaj to wykładam. A, ryby troszkę przestygły, chyba będzie lepiej, wygodniej palcami. Dobra, przełożymy to dość, dość dużo tych kawałków. O, tu jeszcze. I jeszcze tu. I może jeszcze tu. Dobra. To sobie zostawiam na jutro. A co będzie jutro, to zapraszam jutro. Dobra, odstawiamy to na bok. Ryby powiedzmy ułożone. I teraz dolewam na te ryby sos pomidorowy. Tak, żeby sobie gorący sos pomidorowy, to też jest bardzo ważne, żeby to mm, było wszystko przykryte w miarę, w miarę. I potem to odstawiamy w jakieś miejsce do wystygnięcia, bo najlepsze te ryby są właśnie na zimno. Także zachęcam do zrobienia. Wygląda to dobrze, a smakuje rewelacyjnie. Ale może jak smakuje, to przy testowaniu. Dobra, odstawiam to w jakieś chłodne miejsce i na tą chwilę to jest tyle. Ryba gotowa do próby, także nakładam sobie, wygląda pięknie sos, pięknie sobie zastygł. Biorę kawałek z góry. Na razie jeden. Zobaczcie ten sos. Spróbujcie sobie, zobaczcie, jaki ten sos jest naprawdę super. Także do tego dania ja akurat używam miruny i polecam miruny, bo to nie może być za sucha ryba. Oczywiście możecie sobie zrobić tak jak chcecie, no ale to jest właśnie, mówię, kwestia gustu. Próbujemy, także momencik.
Bardzo dobre, naprawdę. Polecam sobie zrobić coś takiego. Każdy. To nie jest ryba w sosie pomidorowym taka, jakich jest pełno tych filmów, które można sobie zobaczyć. To jest inna, zupełnie inna niż te, te wszystkie, także zapraszam do zrobienia, do subskrypcji oczywiście, do dzwoneczka, naciśnięcia dzwoneczka, który będzie informował, jak jakieś coś tam wrzucę dalej. Także zapraszam. Cześć.